Na podwórcu przy Nowym Świecie przed siedzibą Stołecznego Konserwatora Zabytków wystawa Mosty Warszawy. 150 lat temu, w 1864 roku, ukończono budowę pierwszego warszawskiego stalowego mostu przez Wisłę. Jego projektantem był Stanisław Kierbedź. Dwa przęsła zniszczono w 1915 roku. Odbudowano je po I wojnie w trochę zmienionej formie. Drugi most, Poniatowskiego, budowano wraz z długimi jak na owe czasy wiaduktami. Otwarto go w styczniu 1914 roku. W 1915 w nim również wycofujące się wojska rosyjskie wysadziły dwa przęsła. Obydwa mosty zniszczono jeszcze w czasie II wojny światowej. Ich wyłowione z dna rzeki fragmenty również można oglądać na wystawie do 20 lipca.